Społeczność programu Komendy Głównej Policji Profilaktyka a Ty zaprasza Państwa do ogólnopolskiego zrywu wzmocnienia twórczej profilaktyki. Wykonajmy przez 60 sekund wspólny gest na rynkach i placach miast i miasteczek, wielkich aglomeracji i maleńkich wsi, każdy na miarę swoich możliwości, razem, we wspólnocie obywatelskiej i społecznej. W tym samym czasie w całym kraju 1 czerwca 2015 roku, punktualnie o godzinie 14. Zatrzymajmy się na chwilę, połóżmy prawą dłoń na sercu i przez 60 sekund wybijajmy wspólnie jego rytm. To zryw wolnych serc. Serc wolnych od uzależnień, przemocy i obojętności na drugiego człowieka. Serc pięknych i zdrowych, w trosce o zdrowie fizyczne i społeczne. Serc silnych i pomocnych innym. Serc pokoleń, serc ludzi, którzy mogą różnić się od siebie, ale potrafią działać wspólnie, by chronić dzieci i młodzież przed uzależnieniami i przemocą. Tylko 60 sekund. Tak niewiele, a znaczyć będzie tak bardzo dużo.
Woo! Everybody in the world likes chocolate. We love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. It makes you fat. But we don't care about that. Now come on. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate.
Choco, choco.
All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on.
Choco, choco.
Clap, clap.
Choco, choco.
Slap, slap. Everybody say it, chocolate.
Here we go. Choco, choco.
Clap, clap.
Choco, choco.
Slap, slap. Everybody say it, chocolate. Chocolate.
Choco, choco.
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 Here we go. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate.
Choco, choco.
All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on.
Choco, choco.
Clap, clap.
Choco, choco.
Slap, slap. Everybody say it, chocolate.
Here we go. Choco, choco.
Clap, clap.
Choco, choco.
Slap, slap. Everybody say it, chocolate. Chocolate.
Choco, choco.
Chocolate.
Choco, choco.
Chocolate.
Choco, choco.
Chocolate.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.